Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Cino i witam was w kolejnym odcinku z Duel of Champions i jak wam obiecałem, zrobię wam taki unboxing naszych paczuszek. Jak widzicie, mam 1283 pieczęcie, wow, bogactwo i 93 tysiące golda ponad. Złoto, no złoto, tylko złoto to gold, no w sumie. Nie wiem dlaczego ja jestem jakiś zmęczony. Dobra, nieważne. Wchodzimy do sklepu. Coś trochę przymuliło. La, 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 la. No. Oferta specjalna na zestawie 5 wież premium. Mogę zaoszczędzić aż 50 pieczęci. Wow, ale ja nie chcę tego. My chcemy powstanie pustki. 120 kart. I 5 dzikich kart do tego. Niech przemówią liczby. To 120 kart pozwalających tworzyć nowe strategie i miażdżyć przeciwników. Więc co robimy? Natychmiastowy zakup. Bam! 5 dzikich kart. Wiem, że miło się robi ze mną interes. No, <laughs> pewnie, że wiem. Dobra. I teraz tak. Do tego najlepiej dokupywać ponoć pakiet posiłków premium, który kosztuje tylko 18 tysięcy. Na razie nowej talii nie będę kupywać. Nie wiem dlaczego, jakoś mi się tak nie chce. Ale zobaczymy pakiet premium, powstanie pustki. Tak myślę. Mógłbym zrobić tak, że kupimy 2T i kupimy 2T. Bank. Zostało mi tylko 7 kafli, za te 7 kafli chyba już nic nie mogę kupić. Nie. Dobra, więc teraz wchodzimy w tworzenie talii. Talii, Jezu, jakie są. W tworzenie talii. Więc tak, pakiety 16. Miodzio. Klikamy, otwieramy. Odblokowano osiągnięcie, czas zbudować talię. Miodzio. Dobra, co my tu mamy? Niszczyciel. Do tego dochodzi blask chwały. Tutaj widzimy jakieś łód szczęścia, rzeka klejnotów. Łód szczęścia, kolejny, kolejny, zaklęcie, wydarzenie. O, widzimy, że tu nasza karta, chyba to jest karta premium. Nie jestem pewien. Odzyskuje magiczną tarczę. Stworzenie, które posiada magiczną tarczę, nie otrzymuje żadnych obrażeń od zaklęć ani istot magicznych. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Co my tu mamy? Wystaw za darmo kartę stworzenia ze swojej ręki. Zyskuje ona premię szybki atak na końcu swojej tury. Zniszcz tę jednostkę. Aha, czyli że po prostu mogę wyjść, zaatakować i moja karta padnie. O, ta karta też jest bardzo dobra. Ale tu do światła, do tej talii ze światła się przydaje.
To też jest fajna karta, tylko że no niestety do Inferno się nie przyda. Dobra. O, tu widzimy, że coś do Nekropolii mamy i tutaj mamy kolejny miesiąc tańczących płomieni. Dobra, aktualizujemy. Jeszcze 16 pakietów. Otwieramy. Kolejna dzika karta. Pięknie. O, pięknie. 3 karty premium. No to nam ładnie dało. Mak. Ciekawie. Ciekawie. Ogólnie tutaj widzę, czekajcie na te. Yuki Onna. O, nie mogę się ruszać. Ciekawe. Tutaj widzimy, że karty w sumie nie są takie złe. Aktualizujemy. Kolejna dzika karta. Pięknie. Cieszy mnie to bardzo. Co my tu mamy? Kolejny zapłon. Miejscowy wybuch. Bardzo by mnie cieszyło, gdybym jakiegoś bohatera dostał, ale to chyba kupię w paczce z bohaterem. Albo kupię jeszcze Astali Inferno, może dam jakichś nowych bohaterów. Kolejna tutaj talia. Patrzcie, ile kart premium. O, pięknie, maniak premium. No to cieszy mnie to bardzo. Chart. To stworzenie ponoć jest dobre, dlatego wrzucę je do talii potem i je przetestuję. Niebianka. No, widzę, że chyba talię światła będę robić. <laughs> To też jest karta bardzo fajna. Dobierasz 3 karty. Dobra. Następny pakiet. 12, to znaczy teraz będzie tylko 11. O, widzimy, że tutaj do naszej Inferno mamy. O, ho, ho, Władca Otchłani. Jeszcze ma swobodny atak. 5, 4, 9. On na pewno wyląduje w moim Inferno. Co prawda, no nie powinno się tutaj mieć w Inferno kart za 7. To znaczy niektórzy nie polecają, bo mogą na początku wpaść, ale kto bogatemu zabroni. Karty nie są takie złe. O, widzę, że tutaj zarządzenie, no proszę bardzo. No to będziemy pykać. Kolejny pakiecik. O, proszę. O, proszę. Nice, nice. To wyląduje w naszej talii twierdzy. O, bardzo ciekawa karta. Nie wiem, czy będę mógł ją wrzucić do talii Inferno, ale chyba raczej tak, bo tu widzę płomień. Więc przekonamy się, przekonamy się. Znowu aktualizujemy. Kolejna dzika karta, jak mnie to bardzo cieszy. Tu widzimy karta premium.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Wybrałem kartę stworzenia ze swojego cmentarza i zyskaj 3 ruchu. Dziedzictwo można zagrać tylko jeśli zostało ci 0. Ciekawe. Przyległe sojusznicze jednostki otrzymują plus 2 oraz plus 2. Nice, nice. Ale to do niebios niestety. O, piekielny ogar. No proszę. Widzę, że tutaj do Inferno też coś wpada. Kolejny pakiecik. Kolejna dzika karta. Jak mnie to bardzo cieszy. Tutaj widzimy, że mamy kolejną premium. Aha, mój brat zapomniał, że ja nagrywam. <laughs> Nieważne. Honor 3. Niewrażliwość na odwet. Nice. Co my tu mamy? Anioł Stróż, Śnieżna Panna. Jeszcze mamy 8 pakietów. Kolejna dzika karta. No proszę. Co my tu mamy? Tutaj do Nekropolii. Kurczę, no nic do Inferno już nie dadzą. O, kolejna dzika karta. Jak mnie to cieszy. Ale złożymy sobie deka Inferno. Takiego napompowanego. Widzę, że tu mam premium. Kolejna dzika karta. Nice, cieszy mnie to bardzo. Kolejna karta do Inferno. Żółw z gór cienia. Ciekawa karta dosyć. Okej, jeszcze mamy 5 pakietów. Otwieramy. Same dzikie karty mi wpadają. No, no, no. Bogactwo. O, piekielny Cerber. Nice, nice. I to jeszcze premium. No, no, proszę bardzo. Kurczę, same ciekawe karty jakoś mi tak wpadają. Cieszy mnie to bardzo. Będę miał z czego talię składać. Teraz tylko muszę zbierać złoto, żeby talię kupywać. Kupię na pewno tą talię tej światłości, czy jak to się tam nazywa. I nekropolii. Nie ma nic ciekawego, więc jedziemy dalej. Kolejna dzika karta. Widzimy tutaj dwie premium. Miejscowy wybuch. Ciekawe, ciekawe. Coś jest dla Inferno. Możecie słyszeć, jak mój brat się śmieje, według mnie jak baba.
Co mówisz?
Mówię, że nagrywam i wszyscy słyszą, jak się śmiejesz właśnie. <laughs> Nie ogarnął. <laughs> Nie pytajcie, jaką mam minę teraz. Dobra, kolejna dzika karta.
Usuwa wskazany długotrwały łód szczęścia, ale to niestety nie do Inferno. Co to jest? Za karta z... A to bohater! To jest bohater, aha! No widzicie, mamy czempiona do innej talii. Ciekawe, może teraz do Inferno się trafi. No i 3, 2, 1 i... Mamy dziką kartę i... Coś ciekawego? I... Nic. Nie. Tu coś. Piekielny niszczyciel. Nie widziałem jeszcze tej karty. Ale też do Inferno jest. Tu też do Inferno. Ta karta ogólnie jest fajna, jak ktoś ma w innym teamie bardzo wkurzającą kartę i dość tankowatą, to ten efekt nakładacie. Jeżeli jest przyległe do tej karty jeszcze inne czempiony, to możecie jeszcze inną taką, co ma wybuch 2 i wtedy wszyscy, trzy karty, które przylegają do tej jednej właśnie, te też dostają dwa obrażenia, kiedy tamta ginie. To jest bardzo to dość ciekawe, bo możecie na przykład jednym uderzeniem zniszczyć 4 karty naraz, co ja bardzo lubię i bardzo często robię. Lubię tak wkurzać przeciwników. Okej, rozumiem, rozumiem. I koniec pakietów. Może będziemy mogli nową talię stworzyć. Czekajcie. <laughs> Nie wiem, jak ją nazwać. Tak nazwiemy najpierw, bo chcę zobaczyć, czy mogę tego bohatera, czy jeżeli dodam tego bohatera, to czy mogę tutaj... O, no proszę bardzo, mogę złożyć też talię dla tego bohatera. Co my tu mamy? Znaczy, no tutaj niestety zaklęć nie ma zbyt wiele. Za to łuty szczęścia jest dużo, budynki żadne, to znaczy no wszystkie tutaj wiadomo. Czempionów, kurczę. A nie, to nie czempioni, przepraszam. Ale nie no, jest ich trochę. Patrzcie, że to prawie same premium. No to trzeba będzie złożyć coś ciekawego, dobra. Damy sobie gotowe. Aha, no dobra, dobra. No, powiem wam, że to może być coś ciekawego. W każdym bądź razie to by było na tyle. Myślę, że to złożę. Zgromadź 250 kart w swojej kolekcji. Jej! Mamy już 250 kart ponad. Wow! Jestem JP. A wszystkie karty pokażę mi, ile ich mam? Nie! Ohoho! Ja.
Czekajcie. Epickie. To są epickie? To są epickie karty? A nie, aha, ukryj epickie karty. Aha, czekajcie, to zrobimy tak, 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 czekajcie. Pokaż. To są dwie epickie karty. Okej. Dobra, rozumiem. Tu mam same premium. To są same premium, co no kurde jest ich trochę. Nice, nice. Dobra, dobra. Ej, yo, gdzie są moje bohaterskie? Aha, bo teraz nie pokazuję tylko premium. A, rozumiem. Pokaż tylko karty premium. Pokaż bezużyteczne i pokaż tylko nowe karty. Okej, dobra, rozumiem. Epickie, niezwykłe, zwykłe. Nie, dobra. Dobra, w każdym bądź razie sami widzieliście, ile mam tych premium. Jest ich trochę, no naprawdę jest ich trochę. I myślę, że zrobię jakiegoś innego deka i nim zagram, nagram wam to. A teraz się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał, że wam się ten taki mini unboxing podobał. Myślę, że będzie, że coś z tego złożymy, że może coś ciekawego akurat wyjdzie, a jeżeli nie, to oczywiście dozbieram znowu pieczęci, może w końcu uda mi się przejść kolejną misję w kampanii, będę miał pieczęcie i nazbieram trochę golda, żeby dla was kolejne paczki otworzyć. I jak widzicie, mam 527 elo, w końcu wbiłem te 500 elo, gdzie chyba dopiero jak 10 meczy z rzędu przegram, to wtedy spadnę, no ale to się raczej nie stanie. Już pomału ogarniam. Teraz jedziemy do 1K elo i myślę, że mi się to uda w niewielkim czasie. A teraz się z wami żegnam. Wielkie dzięki za obejrzenie. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, co wam się tam żywnie podoba. Mam nadzieję, że udział mojego brata w moim filmie się też wam podobał. I trzymajcie się ciepło. Cześć!